Wracamy do naszej rozmowy i teraz porozmawiamy o tym, co się zmienia, kiedy od samego początku pełnomocnik przejmuje naszą sprawę.
Zmienia się przede wszystkim to, że windykacja, windykator już staje się bezradny, jeżeli chodzi o manipulację przede wszystkim w stosunku do dłużnika.
Mhm.
Nie może podnosić tego argumentu, że dług nadal istnieje i nie widzimy tutaj przedawnienia, pomijamy ten element, że został podniesiony. Sprawa zwykle na tym etapie zostaje zakończona, a my uwalniamy się od nacisków ze strony windykatorów.
Mhm.
To jest bardzo ważne, bo to działa, Szanowni Państwo. Bardzo dużo osób próbuje na własną rękę załatwiać takie sprawy. To jest normalne, naturalne. Dlatego zależy nam na tym, żeby ten dostęp do profesjonalnej pomocy prawnej został jak najbardziej rozpowszechniony i żeby każdy wiedział, jakie metody są stosowane przez windykację. Przede wszystkim należy tutaj zaznaczyć, że pełnomocnika, czyli radcę prawnego, adwokata, obowiązuje tajemnica zawodowa i możemy mieć tutaj pewność, że nie tak jak w stosunku do windykacji, że kiedy przekażemy swoje dane osobowe, to zostanie upublicznione, zostanie przesłane do sądu i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim tutaj mamy tą pewność, że jesteśmy związani jako profesjonalni pełnomocnicy tajemnicą. Musimy działać na korzyść klienta. To wynika z zasad etyki zawodowej, jak również z aktów prawnych, na podstawie których profesjonalni pełnomocnicy mają prawo do reprezentowania. Tutaj w szczególności, jeżeli chodzi o adwokatów, to jest ustawa Prawo o adwokaturze oraz o radców prawnych, ustawa o radcach prawnych. Jeżeli chodzi o postępowania inne, to tutaj szczególnie w postępowaniu administracyjnym na przykład może być pełnomocnikiem osoba fizyczna, która ma pełną zdolność do czynności prawnych, jak również w szczególnych sprawach rzecznik patentowy czy też doradca podatkowy. Ale skupiamy się na sprawach cywilnych, skupiamy się na tym obszarze związanym z egzekucją właśnie należności pieniężnych szczególnie. Dlatego też, tak jak mówię, nawet jeżeli jest to postępowanie egzekucyjne, kiedy mamy profesjonalnego pełnomocnika, ta korespondencja przebiega inaczej. I od momentu, tak jak już wspomniałam wcześniej, udzielenia pełnomocnictwa przez nas adwokatowi, radcy prawnemu, Z tym momentem cała korespondencja i wszelkie sprawy kierowane są do naszego pełnomocnika. Także do nas nic już nie powinno przychodzić. Jeżeli przychodzi, to nie mamy obowiązku reagować, tylko reaguje nasz pełnomocnik i wtedy rozmowa już jest na innym poziomie i toczy się inaczej zdecydowanie.
Reagować. Mhm.
Także to jest bardzo ważne. To jest ogromna pomoc, ogromne pokierowanie nami. Tak jak mówiłam, że nami kierują emocje, dlatego takie spojrzenie chłodne, spojrzenie obiektywne i przede wszystkim spojrzenie specjalisty, który w przepisach prawa jest biegły, jest bezcenne, bo zaoszczędzamy sobie w ten sposób nerwów, kłopotów.
Obiektywne przede wszystkim. Mhm. No i też czas, bo to się będzie dużo krócej już wtedy odbywało, kiedy się zajmie tym profesjonalista.
Tak, jeżeli zwłaszcza to jest na takim etapie początkowym, jak etap windykacji czy wszczęcie postępowania sądowego.
Mhm.
Bardzo dużo przypadków jest i bardzo dobrze, że osoby reagują, kiedy jest właśnie otrzymywana korespondencja z e-sądu, że trzeba się odwołać, że trzeba zwracać na to uwagę. My pomagamy w tych sprawach i pełnomocnicy pomagają właśnie w tych sprawach skierowania sprzeciwu i dalszego poprowadzenia sprawy już na postępowaniu sądowym. Praktycznie są to sprawy oczywiste i dzięki temu, że są one poprowadzone przez profesjonalnych pełnomocników, przez mecenasów, trwają szybciej. Zaoszczędzamy sobie uzupełnianie pozwów, zaoszczędzamy sobie dosyłanie jakichś innych wniosków. Po prostu w tym momencie mamy pewność, że adwokat czy radca prawny jest zobligowany, oczywiście to wynika z przepisów, żeby od razu wszystkie dokumenty skompletować, załączyć do sądu, jeżeli cokolwiek mamy do przedstawienia oczywiście, bądź też podnieść odpowiednie wnioski.
Mhm.
Bo tak jak wspominamy, tak jak mówimy, że jeżeli chodzi o przedawnienie, przedawnienie jest tutaj taką instytucją, którą należy zgłosić. Jeżeli nie mamy o tym wiedzy i nie zgłosimy nawet w postępowaniu, kiedy się odwołamy, że podnosimy zarzut właśnie przedawnienia, to też jest nam trudno, bo nie odzyskamy tej naszej należności, a druga strona tylko czeka na to, żebyśmy nie reagowali w ten sposób.
Przez naszą niewiedzę na dobrą sprawę, bo my nie wiemy, jak do tego podejść, przyjmujemy coś takiego, ponieważ jeżeli dostajemy takie pismo od prawnika, właśnie tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, no to myślimy, że no pewnie tak było.
Przez naszą niewiedzę. Zgadza się, albo zastanawiamy się, że przecież już zapłaciłem, było coś takiego.
Tak, faktycznie kiedyś miałam taką umowę, ale może coś było jeszcze nie tak, może coś nie zapłaciłem i takie myśli automatycznie nam przychodzą do głowy.
Tak, tak. Zwykle szukamy przede wszystkim coś, czego my może nie dopełniliśmy, a bardzo często jest tak, że nawet jeżeli zapłaciliśmy jakieś rachunki, to jeszcze wcale nie znaczy, że nie otrzymamy żadnego wezwania do zapłaty, bo tak bardzo często jest i To nie znaczy, że jeżeli nie mamy żadnych długów, żadnych zobowiązań, nie mieliśmy niczego kiedykolwiek, żadnego telefonu, chociaż dzisiaj jest nam bardzo trudno, bo każdy ma przynajmniej jeden.
Mhm. Mhm.
I jeżeli płacimy nawet na bieżąco nasze zobowiązania, to wcale nie znaczy jeszcze, że nie otrzymamy takiego wezwania. Mimo tego, że odpiszemy, że wszystko jest opłacone, przedstawimy rachunki czy przelewy na dowód tego, to możemy się spodziewać, że dostaniemy niestety ponownie takie wezwanie. To nie są sytuacje wymyślone, tylko tak się dzieje rzeczywiście.
Mhm. Do rozmowy jeszcze wrócimy, teraz chwila muzyki.